Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego małego poradnika warsztatowego, WarsztatOptyczny Michała Małego. Dzisiaj mam do zrobienia taką typ, nietypową pracę, mianowicie taki oto rayban z mineralnymi soczewkami, co jest fotochromowymi, co jest w tym nietypowego. Ano, cylinder minus osiem. Tak to mniej więcej wygląda. Na lewe oko, a na prawe po prostu minus cztery. Tak naprawdę tak dla wagi, bo na prawe oko ten klient niestety nie widzi. Zobaczymy w takim telegraficznym skrócie, jak to wszystko wygląda i ile na końcu waży.
I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. MaryJane, please love me. MaryJane, please hurt me. MaryJane, please hate me. MaryJane, please love me. I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now.
I'm so in love with you, honestly. And no darkness can stop on the way. 내 눈 속에 널 보면 girl, you make all my heart melt away. Ah, Baby, be my Mary Jane. Oh, my Mary Jane. Oh, oh, oh.